Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w drugiej kawie. Dziś moim gościem jest Arkadiusz Święcki. I tu mam problem. Mechanik dakarowy, tak chyba uzgodniliśmy, że te, tak będziemy cię nazywać.
Tak.
Pierwsze pytanie jest następujące. Co ty tu do jasnej robisz tu, a nie tam? Dlaczego jesteś tu, a nie kołyszesz się wielbłądzim ruchem gdzieś w Dubaju?
Trzeba dać szansę młodszym.
A, rozumiem, rozumiem. Szanowni Państwo, Arek sześciokrotnie był szefem ekipy mechaników podczas rajdu Dakar. To jest poważna sprawa. W teamie osobowym, to znaczy nie, nie w samochodach ciężarowych, tylko w samochodach tak zwanych osobowych, bo to z osobówką chyba ma niewiele wspólnego, prawda?
Niewiele.
Takie auto. I, i to były wszystkie Dakary te mm, amerykańskie, w Ameryce Południowej.
Tak.
Mm. Powiedz mi, jak się zostaje mechanikiem, jak się wyjeżdża na Dakar? Bo może ktoś by chciał na przykład. Co musi zrobić? Jakieś podanie gdzieś napisać?
Trzeba zacząć od pasji, czyli spróbować e, sił w samochodach.
Czy co, kupić starego łaza na przykład?
Na przykład od tego się zaczyna, od pasji.
I, na przykład.
I ludzie, którzy wyjeżdżają na Dakar, to po prostu tak zaczynali. Od Łaza, od Jeepa.
I co? I później wieść się rozchodzi, że ten Arek to dobry jest, dobrze tam śrubki przykręca, tak? I...
No gdzieś wynajdują, szukają takich, którzy też mają pasję w swojej dziedzinie, więc tacy ludzie przyciągają następnych takich z pasją i to tak się kręci.
Mhm.
Jedni wyjeżdżają na Dakar, drudzy na jakieś inne rajdy, więc jest to przyciąganie.
O, takie naturalne przyciąganie, to, to dobre jest.
Tak.
Wizyta Arka nie jest przy, przypadkowa, trwa w tej chwili Dakar dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dakar, który jakby wrócił do Afryki trochę, no ale na razie to tam jeszcze jesteśmy chyba po czwartym etapie w tej chwili, czy po piątym. Ja nie śledzę, ty pewnie bardziej śledzisz.
No, coś takiego.
Ciekawe, powiedz mi, bo mamy Polaków, którzy mechanicznie radzą sobie, choćby pan Rodewald, który też ma sukcesy dakarowe w ciężarówkach, to nie w osobówkach.
Co takiego jest, że Polak tam potrafi? Czy to chodzi o tą naszą kreatywność, że jak coś nawali, to nie wiem, skręcę to na, na gumę do żucia i trytytkę i, i dam radę i auto pojedzie? To jest, to jest w nas? <clears throat>
Tak, coś, coś w tym takiego jest, że Polak potrafi po prostu, jak to kolega e, powiedział, pustynia uczy, więc jeśli Polak się znajdzie w takiej sytuacji, więc sobie poradzi. Znajdzie drut na pustyni, kawałek deski, opony i jest w stanie naprawić <laughs> samochód z niczego.
Deskę na, deskę na pustyni. To jest, no, choćby te pustynie południowoamerykańskie, one się różnią od tych afrykańskich? Pytam jako doświadczonego pustynnika.
Tak, różnią się. Jest, jak to Francuzi nazywają, na pustyni amerykańskiej jest fesz-fesz, czyli jakby ktoś mąkę rozrzucił i piasek jest tak drobny i tak, no i tak żeśmy też pierwszy Dakar skończyli, <laughs> zabijając silnik.
Aha, czyli ten piasek taki, no to jest jeszcze gorzej, to jest zabójstwo dla silnika przecież. Zamor- zamordowanym, zamordowanym silnikiem. No, no tak.
Tak.
Już jakby ta, ta, ta informacja się pojawiła, że te osobówki uczestniczące w Dakarze to są osobówkami tylko z nazwy. Czym tak naprawdę, jaki jest sposób, jaka jest metoda, patent na to, żeby, żeby zmontować dobre auto rajdowe?
Trochę szaleństwa i trochę doświadczenia. Szaleństwo w tym, że ktoś się porywa na, na coś takiego, a doświadczenie, większość ludzi, którzy startuje, nie mówię o teamach fabrycznych, mówię o tych teamach amatorskich i, i, i to są wspaniali ludzie, bo mają doświadczenie właśnie z, z jeżdżenia po swoich okolicach takimi samochodami, jak to się nazywa, upalanie motoru, topienie i to tak ewoluuje do tego, że dorastają, a pojedziemy sobie na pustynię, zobaczymy, jak sobie tam damy radę.
Fabrycznych, bo oni to na razie na pustynię Błędowską na przykład.
Błędowską. I, no i tak to się metodą prób i błędów, lata właśnie tych prób, no, modyfikuje się, także każdy jeden...
Czyli można by powiedzieć tak, by życzymy wielu prób i jak najmniej błędów, tak?
<laughs> Tak.
Bo to też kosztowne błędy, prawda?
Tak.
Jeżeli coś rypnie, to, to, to napra- koszty naprawy idą w grube jakieś tam pieniądze.
No, duże pieniądze, duże pieniądze, aczkolwiek no, są teamy y, dwu-, trzyosobowe, y, które poznałem tam i to są tacy pasjonaci, że cały rok zbierają pieniądze, y, mają dwudziestu, trzydziestu drobnych sponsorów z ciułanie, auta obklejone tymi sponsorami i oni jadą sami.
Aha, ciułanie takie. Mhm. Także tylko zostaje takie miejsce małe, żeby kierowca coś widział, tak?
Tak. I oni po prostu sobie jadą, sami naprawiają. Generalnie Dakar jest to taka impreza, gdzie integruje się całe społeczeństwo takie dakarowe. Wszyscy sobie nawzajem pomagają.
No i to jest jakiś taki...
No to tak, ja jestem w stanie to zrozumieć, ponieważ ekstremalne sytuacje bardzo często powodują, że ludzie, ludzie, którzy są, uczestniczą w jakiejś ekstremalnej sytuacji, na ogół są w stanie lepiej ze sobą współpracować niż, niż na co dzień. To jest pewnie jakiś tam psychologiczny mechanizm. Ale przecież w Dakarze jest też rywalizacja.
Jest, ale rywalizacja jest tylko i wyłącznie między zawodnikami. Między mechanikami nie ma ry- rywalizacji.
Aha. Czyli e, stary, e, stary, pożycz mi tutaj podkładkę, bo mi pękła, tak?
Sobie pomagam.
I
Dokładnie, tak, tak to działa. Nie trzeba znać języka żadnego.
uniwersalny, uniwersalny język mechaniczny.
Wszyscy, tak, wszyscy mechaniczny. Machanie rękami, pokazywanie, to jest to.
A nie bolą ręce trochę później?
No, bolą, ale to <laughs> od pracy.
Rozumiem, rozumiem. Powiedz mi ile, bo często widać, że tak naprawdę ten samochodzik terenowy jedzie sobie, jedzie po tej wydmie, pustyni, w piach spod kół. No piękny widok, prawda? Ale za każdym takim samochodzikiem jadą ze dwie ciężarówki pewnie, tak?
No wszystko zależy od majętności teamu. Albo jedzie ciężarówka, albo jedzie drugi podobny samochód.
W razie czego, żeby coś przeszczepić.
Tak, dokładnie, no tak, tak to działa. Między innymi w tych takich, powiedzmy, uboższych trochę teamach, więc się właśnie w ten sposób przygotowują. Jeśli jadą Land Roverem, to mają dwa Land Rovery, żeby coś wykręcić, żeby dojechać do tej, do tego celu.
A jak nie, i, a jeśli nie mają, a rzecz dzieje się w Afryce, to można liczyć, że w wiosce gdzieś będzie jakiś Land Rover, bo to jest auto, które tam dość popularne jest.
Tak, tak, tak. I wiele innych samochodów, a właśnie też między innymi inne teamy, te, które już odpadły, mają też części, więc sobie pomagają, pożyczają.
Pożyczają. Mhm.
No jest
Jak, czy któraś z tych twoich wypraw dakarowych była jakimś sukcesem, zajęciem jakiegoś eksponowanego miejsca?
wszystkie, które zostały ukończone, bo tak,
No to, to już na pewno jest sukces, bo to nie każdemu jest dane ukończyć.
tak, ale generalnie sukces to jest dojechanie do mety. Na Dakarze nie jest istotne, kto jest który, dlatego na sam koniec wszyscy wjeżdżają na podium. Ci, co ukończyli, wjeżdżają na podium i
A ty sześciokrotnie, rozumiem, sześć razy szefowałeś, nie.
nie. Tak, to znaczy szefowałem, ale nie za każdym razem, aczkolwiek były e, okazje, gdzie właśnie przez to, że się pomagało innym teamu, zapraszali i razem z nimi wjeżdżałem na podium jako ten, który im pomógł.
Ale nie za każdym razem ukończyliście. Mhm.
Poniekąd doczepiony nowy mm, mechanik jakiegoś tam teamu.
Dakarowy.
<laughs> Tak.
Pojechałbyś jeszcze raz?
Jeśli byłaby taka możliwość, tak. To jest
Czyli rozumiem, że ten team, w, w którym, z którym pracowałeś, na razie nie uczestniczy w tym roku.
na razie nie uczy, nie uczy, tak.
Może, może, może ciuła <laughs> pieniądze od tych drobnych sponsorów.
Albo już wiek nie pozwala, <laughs> bo to <laughs> większość to są wiekowi zawodnicy.
Też, też tak może być. Klima jest w tych autach?
W niektórych tak, w niektórych nie.
A, bo te teamy fabryczne to pewnie cudawianki tam mogą sobie pozwolić.
Tak, tak.
I, i na jakiej bazie był zbudowany wasz samochód? <clears throat>
Pierwszy samochód był zbudowany na bazie Land Rovera.
Twojego ukochanego, bo wiem, że pasja do tych aut jest absolutna.
Tak. Tak. Drugi samochód, którym byliśmy na Dakarze, to już była Toyota Land Cruiser. No i trzeci...
To podobno dość dzielne są auta.
Tak. Ich, jest ich sporo na tych rajdach. I następnym samochodem to było B M W X pięć, potem X trzy.
Mhm. Czy ty uczestniczysz też w, w tym procesie budowania takiego samochodu, czy ty tylko się nim opiekujesz na trasie?
Yy, uczestniczę w, w budowaniu. Pierwszy samochód to żeśmy zbudowali od podstaw yy, z chłopakami w miesiąc czasu, więc yy, auto nie.
I dojechał?
<laughs>
<laughs> No tak myślałem właśnie.
Jak to mówią, błędy wieku dziecięcego dały o sobie znać. Ale każdy jeden samochód, który się dostaje, czy kupuje, czy buduje, za każdym razem trzeba go rozebrać, więc tak naprawdę się go buduje od podstaw. Tak jak klocki Lego.
Wymienia się, wymienia się wszystkie elementy, które da się wymienić na jakieś bardziej wytrzymałe, rozumiem.
Tak, to z każdego Dakaru e, analizuje się, co wytrzymuje, co nie wytrzymuje i tak większość teamów robi.
Ale co, robi, robicie notatki, czy to wszystko jest w głowie jednak?
Poprawia, czyli tak.
Czy...
Nie, to są notatki, to są dyskusje z zawodnikami.
Czyli przypuszczam, że masz jakieś spore archiwum.
Oj. <laughs>
Czy ono jest uporządkowane, czy tak jak to bardzo często bywa u mechaników, że w kartonach po bananach na przykład?
No, coś w tym stylu, albo w kartonach po bananach, albo na laptopie kilkadziesiąt tysięcy zdjęć, bo jak się jest na takim rajdzie, to nie, człowiek nie omieszka po prostu z aparatem podglądać, bo też to właśnie tak działa, że jak człowiek jest, to patrzy, co u innych jest lepszego, co można wykorzystać i w ten sposób człowiek się uczy i przygotowuje się na następny Dakar.
No tak, tak.
Więc tak wszyscy robią, każdy każdego podgląda i ma czas na to, żeby na następny Dakar coś nowego wprowadzić.
Powiedz mi, co udało się, to pewnie trudne, bo pewnie takich wyrypów, w sensie takich jakichś zdarzeń nieciekawych było mnóstwo, ale co takiego naj, najpoważniejszego udało się zrobić, naprawić w drodze po drodze?
Wymienić skrzynię biegów na pustyni o północy, po to, żeby zawodnicy...
Nie w, nie w parku, w parku maszyn, nie, tylko gdzieś po prostu, gdzieś pięćset kilometrów od nie wiadomo gdzie.
Nie, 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 nie. Burza piaskowa, wieje. Tak, no nie wiemy konkretnie gdzie. Gdzieś na środku rajdówki tylko przejeżdżały koło nas.
Czyli byliście na szlaku, to jest pół biedy, bo zdarzają się nie, niemiłe sytuacje też w Dakarze, że ktoś gdzieś się gubi i potem jest z tym spory kłopot.
Tak.
Wy na szczęście zatrzymaliście się tam gdzieś, gdzie w razie czego pewnie helikopter by po was przyleciał.
Tak, tak.
I co? Pada skrzynia biegów i co? I wtedy komórka, Arek przyjeżdżaj, ratuj, tak?
No, dokładnie w ten sposób telefon satelitarny o, o specyficznym dźwięku, gdzie człowiek siedzi na kampie i słyszy ten telefon, to jest jedyny, nie melodyjka z, z sieci, tylko po prostu jeden specyficzny dzwonek i wszyscy go mają i każdy się podrywa i teraz czyj telefon dzwoni?
No tak, bo to gdzie, gdzie komórka? I już, i już, i już wiesz, że coś...
Nasz, sąsiada, kogoś? No jak nasz, no to pakujemy się i jedziemy. Możemy naprawić auto tylko i wyłącznie w miejscu, gdzie przecinają się drogi serwisowe i odcinka rajdowego. W tym miejscu możemy naprawić. Akurat tak się zdarzyło, że dojechali do takiego miejsca i tam mogliśmy dokonać.
A jeśli by auto stanęło gdzie indziej, to co?
To muszą sobie poradzić sami.
Sami?
Tak, muszą prosić innych zawodników lub są też na szlaku samochody serwisowe, które uczestniczą w rajdzie.
A można na sznurek takie auto wziąć, czy nie bardzo?
Można, można.
Można.
Jest według przepisów dakarowych, auto musi przejechać przez metę. Nieważne, czy pcha go zawodnik, czy ciągnie go, musi, tak, musi przejechać przez, przez metę.
Czy osiołki go ciągną na przykład, lamy? Mhm.
Więc to jest pytanie, w którym miejscu się auto zepsuło.
I co wtedy, jak padła ta skrzynia, zrobiliście?
Tak.
Ile to trwa taki, taka operacja? No bo ty, teoretycznie, jak ja kiedy rozmawiam z mechanikiem klasycznym, mówię pod tytułem coś mi moja skrzynia biegów, o panie, to tydzień roboty jest, to, to, tu podnieść, opuścić, wyciągnąć ten, a wy w ile?
Dwie i pół godziny.
Można? Można.
Ale auto jest przygotowane w ten sposób, żeby się to dało właśnie tak zrobić i trzech ludzi pracowało pełną parą, żeby to zrobić.
I rozumiem na tyle skutecznie, że auto nie tyle dojechało do parku maszyn, w sensie do, do kampu, tylko w ogóle jechało dalej w rajdzie.
Tak, ale dojechało. Ukończyło odcinek, tak, ukończyło odcinek.
Dojechało do końca. Mhm.
Przyjechali nad ranem, więc mogliśmy dalej wystartować.
Co robi, będziemy powoli kończyć, bo tak moglibyśmy gadać tydzień. Co robi mechanik dakarowy <clears throat> w momencie, kiedy jego ekipa sobie tam hula po pustyni, a ty już jesteś w kampie, to, to co robicie? W karty gracie?
Staramy się, nie, staramy się przygotować e, wszystkie części, które mogą być potrzebne. Odsypiamy noc, którą nie przespaliśmy, bo trzeba auto zreanimować. Potem jest kilometry.
A, bo to jest tak zwana, tak zwana obsługa <laughs> bieżąca, czyli
Tak, i potem kilometry jazdy, więc tak naprawdę zostaje nam godzinka, dwie snu i, i tak abarot od nowa.
to ka-, na, w ka-, co do,
W każdy dzień.
każdy dzień godzina, dwie snu?
Każdy dzień, tak.
Mało trochę jest.
No wszystko zależy od zawodników. Jak bardzo zepsują samochód. Jak mniej zepsują, możemy więcej pospać. Jak zepsują więcej, to jest mniej snu, a więcej pracy.
No w sumie tak. No w sumie tak. Sobie tak przypominam teraz, bo też kiedyś byłem użytkownikiem pojazdu typu U A Z. Jeździłem przez prawie chyba półtora roku. Nie miałem innego samochodu na co dzień, po prostu jeździłem na co dzień łazem. W tej chwili chyba taki dość, dość wyczyn, tak mi się wydaje. Bo i jedyne, jedyna poważniejsza naprawa, której dokonałem, to wymieniłem sobie uszczelkę pod głowicą w terenie. Zresztą U A Z, jak zapewne wiesz, to jest samochód, którym jeśli miałeś klucz siedemnastkę, młotek i kombinerki, to właściwie można było już sobie parę rzeczy spokojnie zrobić.
No taki był sam ten samochód.
Bo te nowoczesne już są trochę bardziej, prawda, skomplikowane.
Już jest tak.
A to już zupełnie na koniec. Lepiej mieć prosty, pancerny pojazd na Dakarze, czy lepiej sprawdzają się te wysublimowane, naszpikowane elektroniką, techniką auta?
Lepiej mieć prosty wóz drabiniasty, który po prostu się naprawi właśnie sznurkiem, deską, drutem, młotkiem, przecinakiem.
No właśnie. Znam historię na temat silnika, który się urwał, podwieszanego na, o, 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 po, z poobcinanymi gałęziami chojaku położonym na, na nadkolach. To też się da, da, da zrobić, żeby dojechać w miejsce, w którym pewnie, w którym później będzie można działać dalej. Dobrze, będziemy śledzić Twoją przyszłą karierę dakarową z nadzieją, że sponsor albo wychował sobie następcę, w sensie zawodnik wychował sobie następcę, albo nazbiera tam od tych drobnych sponsorów jakichś pieniędzy. I napij się tej kawy wreszcie, bo przecież zostanie, będzie strasznie zimno już będzie. To już tak na koniec. Arkadiusz Święcki, sześciokrotny uczestnik Dakaru, z czego nie mówimy ile, ale parę razy udało się dojechać do końca.
Tak.
Dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.